Witajcie w kolejnym odcineczku D S J. Po jedenastu skoczniach niewiele się zmieniło. Nadal prowadzi zniszczoł, drugi sto, trzeci Kos. Więc zostawcie suba, bo chcę dobić te czterysta, łapeczkę w górę. Ostatnio troszkę zmalały wyświetlenia, mam nadzieję, że się poprawicie. No i zapraszam na Dying Lighta, bo tam to już dopiero wyświetlenia nie robią furory w ogóle. No, jak nagrywam to dla was. Więc zaczynamy Lillehammer sto czterdzieści, sto dwadzieścia trzy punkt K, jeden osiem metra za metr. Jedziemy Insam, w końcu dobry wiatr. No i dobry skok Insama. sto dwadzieścia dziewięć. Kraft. Trochę zmieniłem sensitivity, ale czy to coś da?
Nawet piętnaście, także to szkoda drugi czas.
Ale daleko Kraft. Ładny skok Krafta. sto trzydzieści pięć. I Andreas Wellinger. Zobaczymy. O.
Psy są od tego, żeby pilnowały chałupy.
No i Wellinger troszkę gorzej, ale sto trzydzieści.
Ale sam przyjdzie, czy pani musi go znaleźć?
I Domen Prevc. Uuu, ładnie Prevc. sto trzydzieści trzy. I dobre noty. I Ryoyu Kobayashi. Sorry za odgłosy. O Jezu, a teraz... No i Ryoyu niestety. Dwa wyjście z progu, ale dopiero piąty, ostatni, no. No i Marius Lindvik. Trochę mnie przechyliło. No już tragedia te skoki. Ale trudno, Jan Herr, mam nadzieję, że chociaż się poprawi. No i dobry skok Herra. sto trzydzieści dwa. No i Deschwanden. No i Deschwanden. Dopiero szósty. Nikt nie umie Stefana wziąć, może zrobi to Lovro Kos. No warunki są, wszystko jest. Ale moje wyjścia z progu, no... Tragedia. Dobra, no i Kamil. Może sobie trochę przybliżę.
No i dobry skok Kamila. Dopiero trzeci, sto trzydzieści cztery metry. No i zostanie Olek. Chociaż ten wiatr się już widzę, chyba troszkę zmienia. Aj. No nie doleciał, dopiero siódmy. No więc po pierwszej serii prowadzi Kraft, Preut, Stoch, Herr, Wellinger, Insam, Zniszczoł, Deschwanden, Kobayashi, Lindvik i Kos. No pierwsza trójka porozrzucana. Ale trudno, lecimy, Lobro Kos. No i dobry skok Kosa. sto trzydzieści trzy. W pierwszym no mógłby być w tej pierwszej piątce. Mamy Lindviga. U, Lindvik. sto trzydzieści dwa. Co prawda no kot go wziął, bo miał tu przewagę. Nie no, niewiele miał. No i Ryoyu. A niepotrzebnie go trochę zniżyłem. sto dwadzieścia siedem i dopiero trzeci. I Deschwanden. Ale Deschwanden skoczył. sto trzydzieści sześć. Jak na razie najdalej. I Olek zniszczył. Mam nadzieję, że on to poprawi. Ale wyjście z progu. No niestety Olek się nie poprawił. A nawet spadł na ostatnie miejsce. No trudno. Jarek z Insam. Ma zabrakło. Dopiero czwarty. No i Wellinger. No nie wiem, no wiatr jest dobry. Co się stało? No i nie idzie odlecieć.
Chodź tutaj.
Jan Herr.
Już. Tutaj masz klucz. Tam. Tam.
No i w końcu dobry skok Herra. Wszystko było tak, jak prawie należy, oprócz not. sto trzydzieści trzy. I Kamil.
No i dobry skok Kamila, będzie prowadził. Tak jest, sto trzydzieści trzy sześćdziesiąt jeden i Domen. O Jezu. Aj, za bardzo ciągnął. I mamy Kamila na podium. No i Stefan Kraft. Czy to zwycięży dzisiaj? No niestety nie. Dopiero czwarty. Więc wygrywa Kamil, drugi Herr, Deschwanden, Kraft, Lindvik, Kos, Insam, Wellinger, Prevc, Kobayashi zniszczoł. No troszkę szkoda zniszczoła, no ale wyraźnie nie widać, żeby to była jego skocznia, więc przechodzimy, no ale wiele się nie zmieniło, tylko że Kos skoczył na podium. Więc jeszcze raz zostawcie suba, łapeczkę i widzimy się w kolejnym odcineczku. Siemano.